Siema widzowie, witajcie. Tutaj widzicie, mam tutaj 5 sprzętów, motorek, 60, wózek i dwa jeepy. Zaczniemy sobie od tego motorka. Pojadziemy sobie tam na górę. Tu taką górę zbudowałem i będziemy skakać. No i pierwszy tutaj na start weźmiemy sobie motorek. Sobie go odpalę. Sobie włączę bieg. Widzicie, trochę śniegu popadało i trochę ślisko jest. I będziemy skakać sobie tutaj, tak jak skoczkowie na nartach. O, pojadziemy sobie tutaj tą górą. O, i tu taką górę mamy. O, 120 metrów. Teraz pojadziemy skakać 60. No 60 tak się nie bujniemy tutaj, bo na wolno jedzie. Tylko 28 na godzinę. Aby ona odhamuje. O kurde. Przygniotło mnie. No driftować się raczej średnio daje tą 60. Nie driftuje się tak, ale fajne ramiona chodzą w tej 60, tak czasami prawo, lewo, fajnie chodzą.
Dobra, zostawimy ten traktor tutaj i pójdziemy teraz po wózek widłowy. Ten sławny wózek, co ostatnio rotacyjną kosiłem. Już tego hydromotora nie ma, ściągłem go. Widzicie, teraz normalny jest. <laughs> I tego. Teraz pojadymy tutaj przez tą górę. W ogóle tym wózkiem też jakoś mocno się nie ślizga, bo dużo śniegu jest. O, delikatnie idzie, zarzuci dupką. Jeszcze nie. O, idzie. Tylko trzeba się rozpędzić i teraz cyk. I idzie. Nie, idzie też driftować tym. Ale spoko idzie. Tym wózkiem. Tylko wolny jest strasznie, bo tylko 17 na godzinę idzie. Może do jutra dojedziemy. Oj, pod górę chyba już nie podjadę. Może? Zobacz, czekaj. Jeszcze troszeczkę. I łubu dubu. O! Nie udało się skoczyć tym wózkiem. Więc chyba jest 1 metr, aby my skoczyli. Daleko. Strasznie daleko. Dobra, idziemy teraz po następny samochód. Pojadymy sobie tym czerwonym Jeepem. O, widzicie, to fajnie się z tym driftuje. No tak, bokiem idzie.
50 metrów. <laughs> O, tak się tu prezentuje ten Jeep. Teraz pojadymy sobie tym żółtym, tym zielonym Jeepem. O, trochę słabszy skok był. Tutaj myślę, że było około 60 metrów. A szału nie ma. To jest inny silnik, bo tam był silnik tego Volkswagena 2.8, a tu jest oryginalny Jeepa. Nie ma mocy tu. No i to by było na tyle z tego odcinka. Także trzymajcie się, widzowie. Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji. Na razie, cześć.